W sytuacji, gdy cały świat rozpada się na twoich oczach, wmawiasz sobie różne rzeczy. Że nie mogłeś wiedzieć, co nadciąga. Że nikt nie mógł, więc nie istniał sposób, by temu zapobiec. Myślisz w ten sposób, bo inaczej nie mógłbyś zasnąć. Ale cofnijmy się do czasów, zanim to wszystko się wydarzyło. Rozpamiętując to, można zauważyć prawdę. Nikt jej nie dostrzegł, aż do momentu, gdy przybyli oni. Rasa obcych istot, znana jako Sprzymierzeni. Przed rokiem dwa tysiące pięćset pięćdziesiątym drugim nie było szans, by coś takiego wydarzyło się na Ziemi. Może na jednej z tych odległych planet na zewnętrznych koloniach. Ale atak na Ziemię? To się nie mogło stać. Ale jednak się stało. Mówi się na to oszklenie. Statki sprzymierzonych ostrzeliwują powierzchnię planety, dopóki wszystko, włącznie z ludźmi, nie stopi się. Zwykle kończy się to całkowitym zniszczeniem. Na Ziemi poczuliśmy tego przedsmak. Bombardowania z orbity zabiły miliony we wschodniej Afryce. Już nikt nie był bezpieczny. Tego dnia stało się coś jeszcze. Na pewno słyszeliście zeznania naocznych świadków, a każdy, kto nie chciał wierzyć, mógł zobaczyć zdjęcia. Sam tam byłem i do dziś uważam to za trudne do pojęcia. Wielkolud noszący zielony pancerz pojawił się znikąd w mieście New Mombasa i samodzielnie odparł inwazję obcych, po czym po prostu zniknął. To właśnie był Master Chief. U N S C wydało oświadczenie. Dowiedzieliśmy się, kim on był, skąd pochodzi oraz że cały czas stoi na straży naszego bezpieczeństwa. To by było na tyle. Ale kim jest Master Chief? Skąd przybył? Czy wciąż dba o nasze bezpieczeństwo? Jesteście na kanale Wielkie mi Halo, a to jest Pościg za Prawdą. Dla tych wszystkich z was, którzy do tej pory nie zapuszczali się na odległe rejony przestrzeni kosmicznej, jakiś kawałek od zewnętrznej kolonii znajduje się planeta Eridanus dwa. Niestety nie ma sensu wybierać się tam na wakacje, ponieważ w dwa tysiące pięćset trzydziestym roku została oszklona z katastrofalnym skutkiem. Jednak dziewiętnaście lat wcześniej w metropolii Elysium City urodził się Master Chief John jeden jeden siedem, wtedy znany po prostu jako John. Tam musiałem zacząć.
I remember him. Oh, yeah, you don't forget a kid like
Rozmawiałem z Dionem Govenderem, który obecnie mieszka na zewnętrznych koloniach. Jest na emeryturze, ale lata temu uczył Johna w szkole podstawowej numer sto dziewiętnaście. Widocznie tamtejszym szkołom nie nadaje się prostych nazw. Dion bardzo dużo mówił o świetnej kondycji Johna.
John was something else. He was sharp and quick, always evaluating the situation.
Ponoć dzieciaki miały zwyczaj grania w Króla Wzgórza po lekcjach. To taka stara zabawa, w której musiały się przepychać, aż w końcu pozostawał tylko jeden.
And the kids just gravitated to him, you know?
Według Diona John zawsze był tym jednym, który pozostawiał samotnie na wzgórzu. Reszta mogła marzyć tylko o drugim miejscu.
I definitely remember John.
To Ellie Bloom, kolejna mieszkanka zewnętrznych kolonii.
You're going.
W młodości jej dom znajdował się na tej samej ulicy, co dom Johna. Był młodszy od niej, ale nadrabiał wzrostem. Z Eli dość szybko wyszła nostalgia do tamtych czasów.
Well, he was a little younger than me, but I tell you, that boy did not look like kindergartner.
Wspomnienia, jak leżeli na trawie i patrzyli w gwiazdy.
He was a big kid. My friend Katrina and I used to meet him in this vacant lot in the neighborhood.
Odnalezienie Eli było sporym sukcesem w moim śledztwie. Po oszkleniu odnalezienie dawnych mieszkańców bywa zwyczajnie niemożliwe.
Three of us would build these obstacle courses out of random junk in the street. You know, just kid stuff.
Wszystkie dane przetrzymywane lokalnie, takie jak pisemne dokumenty, dyski twarde, a nawet ludzkie wspomnienia po prostu przepadają. Na szczęście Biuro Wywiadowcze Marynarki Wojennej, zwane też O N I, zapewniło mi listę nazwisk do przeprowadzenia wywiadów. W ten sposób dotarłem do Diona. Chciałem jednak pogrzebać trochę głębiej i uruchomiłem własne źródła na zewnętrznych koloniach. Eli była moim jedynym odkryciem jak dotąd. Ponoć nie utrzymywała kontaktu z Johnem, ale wspomniała o swojej przyjaciółce Katrin, która też mogła go pamiętać.
Wait, uh, what was this for again? It's a military thing?
Kiedy zaczęła mnie wypytywać o cel całego wywiadu, musiałem to powiedzieć. John jest Master Chiefem.
What? Like the Master Chief. Oh my god, no.
Na parę chwil lekko się zapomniała. No ale nie co dzień słyszała, że jej znajomy z dzieciństwa uratował galaktykę. Na parę chwil lekko się zapomniała. No ale nie co dzień słyszała, że jej znajomy z dzieciństwa uratował galaktykę. No i właśnie. Eli nie była już zbytnio pomocna. Potrzebowałem więcej materiałów w stylu młodego wojownika. Wróćmy jeszcze do Diona.
I taught the primary kids, you know, right? But I also ran this, this, this boxing league at the high school. Now, second week is second week, we're doing drills in the gym.
Poza standardowym nauczaniem prowadził też sekcję boksu w szkole.
John walks in.
John przyszedł do niego, by się zapisać.
Now, mind you, John is in sixth grade at the time.
A pamiętajcie, był wtedy w szóstej klasie.
I say, hey, John, what's up?
Nie chciał odpuścić i Dion ustąpił.
He says, I want to sign up for boxing.
Planował go parować z mniejszymi zawodnikami. Ale pierwszy, który wszedł z Johnem na ring, padł na deski po piętnastu sekundach.
And I say, John, you're twelve. <laughs> You know, what are you talking about? John pummeled this boy. It was over in about fifteen seconds, okay? So, uh, all right, I with this bruiser, a real good fighter, okay?
Było jasne, że potrzebuje lepszego rywala. W starciu z całkiem dobrym zawodnikiem ten dwunastolatek
Good two John laid him twelve years old.
Poradził sobie dwoma ciosami. Naprawdę lubiłem rozmawiać z Dionem. Był zabawny i przyjazny, jak dobry wujek. Zrozumiałem, że powoli tracimy wątek, gdy nasza rozmowa niespodziewanie stała się poważniejsza.
But then, one week, John just didn't show up.
Pewnego dnia dwa tysiące pięćset dwudziestego czwartego roku John po prostu nie przyszedł na trening. To wtedy ludność tej planety dopadł koszmar insurekcji. Grupy rebeliantów prowadzących wojnę domową z U N S C. Będąc pod ciągłą presją silniejszego oponenta, powstańcy zostali zepchnięci na zewnętrzne kolonie, gdzie zdesperowani nieustannie poszukiwali szpiegów wśród cywili, przez co przesłuchania i uprowadzenia stały się codziennością. Godzinami zadawali pytania pozbawione jakiegokolwiek znaczenia. I tak w kółko, i tak bez końca. Thomas Wu mieszkał w sąsiedniej kolonii, gdy rebelianci pojawili się w okolicy.
They would just, you know, um, question you. Just
Nastały miesiące przetrzymywania lokalnej ludności w nagannych warunkach.
questions for hours and hours.
I te pytania. Czy znasz tego gościa? Jakie są kody bezpieczeństwa do zabezpieczeń? Człowiek nawet nie wiedział, o co go pytają. Aż w końcu nastał ten czas, że rebelianci po prostu zniknęli, zostawiając Thomasa i innych w zamknięciu, gdzie mogli umrzeć z głodu. Sumienie nie pozwala mi odtworzyć reszty nagrania, ale możecie mi uwierzyć, że sprawy przybrały koszmarny obrót. Thomas mówił, że byli upakowani jak sardynki. Nieważne, czy jeszcze żywi, czy już martwi. W ciemności i odorze. Oczywiście nie może określić, ile to trwało. Może nawet tygodnie. I mimo to Thomas i inni przetrwali. Pomagali sobie nawzajem, bo była to jedyna opcja. Po wszystkim odeszli z zamiarem nierozpamiętywania tego koszmaru. Gdy zapytałem go o konkretne miejsca, był w stanie wymienić każde miasto, w którym znajdowały się takie obozy uprowadzonych. Dziesięciolecia po tych wydarzeniach potrafił z pamięci powtórzyć nazwy wszystkich miast. Zapytałem go o Elysium City, dom Johna.
No. Insurrectionist cesspool. Yeah, no, they got it bad there.
Potwierdza to Dion Govender.
In Elysium City, people just disappeared back then. Just happened.
Ludzie po prostu znikali.
Once the insurrection were over, whole neighborhoods just got scooped up.
Zdarzało się to całym rodzinom, całym osiedlom. Trwało to miesiącami. Dion patrzył, jak to społeczeństwo było powoli rozrywane na strzępy. Zapytałem go o Johna.
Yeah, mm-hmm. Him and his parents.
On również i jego rodzice.
Back then, it seemed like everybody had I'm sorry. <clears throat>
Musiałem dać mu chwilę. Było ciężko patrzeć, jak trudne wspomnienia wracają. Próbowałem pomóc mu się uspokoić, ale nie miałem zamiaru udawać, że wiem, co przeszedł. Przez jakiś czas tak siedzieliśmy w ciszy. Jednak zanim wyłączyłem dyktafon, powiedział jeszcze to.
I think that if anything good can be said to have come from all of this, it's that everyone who went through it can know that their struggle wasn't for nothing. When you have a young man who can rise up from something like this and do what John has done, he honors all of us.
Uważał, że jedyna dobra rzecz, jaka wyniknęła z tego wszystkiego, to świadomość, że całe to cierpienie nie było daremne. John potrafił podnieść się po trudnych chwilach i dokonać tych wszystkich chwalebnych czynów. W ten sposób oddał cześć każdemu, który cierpiał jak on. Dion wierzył w Johna. W ten sam sposób, w jaki reszta ludzkości wierzyła w Master Chiefa. Brzmiało to niemal, jakby ta tragedia była niezbędna, by ukształtować go w ten sposób. Czułem, że dotarłem do źródła genezy wielkiego bohatera. Historia miała sens, trzymała się kupy. Jednak czasem trzeba się cofnąć i spojrzeć jeszcze raz, bo można coś przegapić. Drobny, ale istotny wątek. Po wyczerpujących rozmowach musiałem złapać oddech, więc tylko przeglądałem akta sprawy. Wcześniej wysłałem pomocnika, by odnalazł wszelkie archiwa Elysium City, jakie można dostać. Były to tylko wersje papierowe. Wziąłem je i tak. Przeglądałem pudło z kartotekami, gdy niespodziewanie natrafiłem na nazwisko Johna. Było w rubryce z prostą informacją na piśmie. Tą informacją była litera D. Oznaczało to, że wedle oficjalnych dokumentów w dwa tysiące pięćset siedemnastym roku John zmarł w wieku sześciu lat. Dołączcie do mnie w następnym odcinku Pościgu za prawdą.